Jakby nie było, nadal zostanę mistrzem Europy, fajnie, oczywiście będzie mnie to cieszyło, ale no było widać, że dzisiaj po prostu Ingebrigtsen jest najlepszy, tak czy siak, czy wygrałem to, czy nie. Także należą mu się wielkie gratulacje. Oczywiście żaden wstyd, żadna juma, bo to jest gościu, co prawie zrobił rekord świata w tym roku na 1500 metrów, także naprawdę top, top na świecie. Także no nic, ja się cieszę generalnie, że na początku wziąłem bieg w swoje ręce. Oczywiście bardzo spokojne tempo, ale to jest coś, co mi pasuje oczywiście, tak? Przecież wiadomo, że jest najszybszy. Pewne było to, że jeśli Jakub chce ze mną wygrać, to musi od początku narzucić mocne tempo. Spodziewałem się tego, tylko nie wiedziałem, że to nastąpi tak szybko. Myślałem, że dopiero gdzieś zaatakuje po 800 metrach. Jakub trochę od samego początku wiedział, że to jest jego jedyna szansa na wygranie, dlatego tak zrobił. Na początku bardzo mocne szarpnięcie. Nie byłem pewny, co zrobić, czy pójść za Jakubem, czy nie, bo naprawdę szarpnięcie było bardzo mocne. Ale stwierdziłem, że ja nie chcę walczyć o srebro, ja chcę walczyć o złoto, dlatego zaryzykowałem, poszedłem za nim. Fajne, mocne tempo od samego początku, cieszyło mnie to. Ten bieg po prostu pokazał, kto był mocny, to biegał, kto nie, to został z tyłu. No i <laughs> ja lubię takie rozstrzygnięcia takich biegów. Cieszę się bardzo z mojego wykonania tego biegu również, za ambicje. No i tyle, no cieszyć się tylko. No rzeczywiście, troszeczkę inna kolejność, ale ci sami zawodnicy. No fajna historia, lubi się powtarzać, jak to się mówi. Cieszę się, że na swojej ziemi w Polsce zdobyłem ten medal. Żal oczywiście, olbrzymi żal naprawdę, że przykro bardzo, że nie ma tutaj kibiców. No ale tak to bywa czasami. No i trudno, no. Chciałem zrobić rzutkę honorową, zrobiłem ją, ale machałem do swoich awatarów, że tak powiem, także szkoda, bardzo dziwna sprawa, przykro bardzo dla sportowców. Jednak taka jest rzeczywistość, a nie inna, no i tyle. Idziemy dalej.
Gdybym skończył 20, tam te 80 z pierwszej, to byłbym smutny. No ale była walka podjęta. Do samego końca Tomas wiedział, że musi się mnie obawiać i dopiero zeszło z niego, jak pchnąłem, już nawet nie pchnął szóstej kolejki, więc fajnie, fajnie, no czuł presję. <laughs> Ciężko powiedzieć, że nie jestem regularny, jakby, ale znowu ostatni start jakby przede wszystkim ten na Mistrzostwach Polski wpłynął na to, że jakby nie umiałem, musiałem znowu parę pchnięć na zawodach oddać, żeby się przełamać i pchać daleko. No ale no co, 21,50 prawie, no to taki mój poziom jest taki średni, więc generalnie no, jest okej. No na hali ma życiówkę lepszą ode mnie chyba 40 cm, więc.
Ja mówiłam, że tak łatwo tutaj nie oddam, nie poddam się bez walki. Dzisiaj chciałam wejść z dużego kół, żeby po prostu mieć jutro lepszy tor w finale. Fajnie, że to się udało. Jestem w ogromnym szoku, że udało mi się poprawić swój własny rekord Polski. Niestety, niestety pewnie będę dzisiaj ciężko miała zasnąć w nocy. To jest taki minus tego, ale myślę, że dzisiejszy wynik jak najbardziej doda mi takiej siły i energii w jutrzejszym finale. Przyznam się szczerze, że jestem w szoku, że udało mi się tak szybko pobiec już dzisiaj w drugim biegu.
Więc zobaczymy, no tak naprawdę takie biegi na rekordy Polski zawsze zostawiają coś w nogach. Zobaczymy, jak się zregeneruje. Na pewno długo czekałam na te mistrzostwa w Toruniu i będę zawzięcie walczyła do samego końca o każdą setną sekundę. Zobaczyłam to na tablicy. Myślę, że ten wynik dalej do mnie nie dochodzi. Ja jestem w ogromnym szoku, bo zawsze na halowych zawodach byłam dobrze przygotowana, ale gdzieś się pałętałam w tych biegach, schodziłam trzecia, czwarta, później musiałam omijać, a na tych mistrzostwach udowadniam, że schodzę pierwsza, druga po sznurku i potrafię walczyć. <laughs> Więc tym bardziej dla mnie ten rezultat jest ogromnym zaskoczeniem. Chciałam, przyznam się szczerze, jutro powalczyć o ten rekord Polski. Wyszedł on dzisiaj. Także sama jestem ciekawa, co będzie jutro. Rano dopingowała mnie sama Gosia tutaj na hali. Dziewczyny dojechały, zjadły tylko szybko posiłek i przyjechały tutaj mnie dopingować. Jest to bardzo, bardzo miłe. I myślę, że też mi właśnie pomogło w uzyskaniu tego rezultatu. Słyszałam całe 400 metrów dziewczyny, więc mam nadzieję, że jutro będą ze mną i będzie równie dobrze.
Znaczy no ja po prostu staram się biegać to zadaniowo na tyle, na ile mogę. Staram się wypełniać po prostu swoje zadanie i no i jakoś na razie idzie, na razie się oswajam po prostu z tą halą, no bo to jest po prostu takie moje przetarcie przed sezonem letnim. I no wygląda to, myślę, że okej. Na pewno to jest dobry trening pod sezon letni. Czy się bawić? No tutaj trzeba, zabawy tutaj jednak nie ma, ale podchodzę do tego z pełnym spokojem. A to jest jeszcze długa droga do tego, żeby <laughs> zdobyć medal. Tu naprawdę jest wyrównana stawka i o wiele bardziej doświadczeni są tutaj zawodnicy ode mnie. Już to, że po prostu w debiucie zrobiłem to minimum, to już jest dla mnie duży sukces. Teraz po prostu realizuję to, co to jest dla mnie najlepsze.